Coraz częściej dostrzegam, że świat, który tak szybko się zmienia, zaczyna mnie wyprzedzać. I to jest próba właśnie nadrobienia tej różnicy, żeby być bardziej na bieżąco w stosunku do tego bardzo szybkiego i szerokiego postępu technicznego. Dlatego zapisałem się na kurs i chcę bezpiecznie posługiwać się internetem.
Dzisiejszy wykład to nasze kompetencje w zakresie bezpieczeństwa i posługiwania się, powiedzmy, sprawnego i świadomego internetem w naszych urządzeniach domowych.
Biorę udział w tym projekcie, żeby uchronić się od rozmaitych oszustw, jakie hulają po całym internecie.